Pytanie, jaki sprzęt by Pan polecał na sam początek i jaki budżet na to przeznaczyć? A więc tak, nie mamy sprecyzowane na jaki początek. Czy chcesz zacząć pracować ręcznie, przy czyszczeniu, przy sadzeniu, przy pozyskaniu, czy zrywka, czy co? A więc idźmy po kolei. No na samym początek potrzebujesz oczywiście jakieś auto, czyli diesla najlepiej kupić terenowego. Golfa dwójkę polecam, niezniszczalne auto. Kolejna rzecz, mamy inne rzeczy, czyli na przykład koszenie. Mogę polecić Stihla, 3200 on chyba kosztuje, MS 261. Potem potrzebujesz piły, no do czyszczeń, do pozyskania. No ja bym polecił 550 Husqvarnę. Fajna, lekka, zwinna, mocna, to by było dobre. Ona kosztuje chyba około 3,5 tysiąca. No i oczywiście wiadomo, potrzebujesz kaski, ubrania i te inne BHP. A to będziesz potrzebował, nie wiem, no tak zgadując 1500 zł maksymalnie chyba. Uda Ci się zmieścić, może nawet i w 1000. No ale dobra, teraz po kolei. Zrywka. Co byś potrzebował na początek? Traktor minimum 90 koni, to co zawsze mówię. Przedni mechaniczny napęd. Na początek ja bym celował coś Ursus, Zetor, coś tańszego polskiego, żeby miał kto Ci to naprawić. Myślę, że no te, powiedzmy, że te 50 tysięcy musisz przeznaczyć na traktor około, trochę więcej może, powiedzmy, że 100 tysięcy potrzebujesz na zestaw. Przyczepę to tam głównie, no, żeby patrzeć na żuraw, żeby miał te 6,5 metra około, minimum, tak nie, poniżej 6 metrów nie kupuj. Musi mieć wysuw, bo jeśli przyjdzie Ci zrywać za rów albo żeby po pilarzach, będziesz wychodził, żeby podciągać klocki. Jeśli chodzi o zestaw do zrywki, 100, 120 tysięcy, możesz i nawet za 70 coś kupić, jakieś kurde bele, co, żeby tylko spawać, bo się to będzie łamało, jakiś traktor, nie wiem, z 80 koni, jakąś MTZ i też jakoś ruszysz. Wiadomo, trzeba jakoś zacząć, nie jest łatwo, początki zawsze są przejebane, nie ma co się poddawać. Na początek na pewno zapomnij o jakichś harwesterach, forwarderach, o jakichś drogich przyczepach i traktorach w leasingach albo coś. Musisz zdobyć na początku doświadczenie, kontakty, żebyś wiedział, gdzie kupować w ogóle jakieś osprzęty do pił, nie wiem, łańcuchy, paliwo, musisz wszystkiego się nauczyć. No i też musisz znaleźć tą robotę i musisz się nauczyć robić. Zrywka wcale nie jest taka łatwa, jak się każdemu wydaje. To nie jest tylko, że złapiesz sobie klocek i załadujesz. Ty musisz to posortować, musisz wyjechać z tym z lasu i jeszcze musisz to fajnie, ładnie ułożyć przy drodze. Mam nadzieję, że ten film trochę Ci rozjaśnił sytuację. Jeśli masz więcej pytań, zadaj w komentarzu, ja nagram kolejny film.